Łóżko tapicerowane firmy Gold Door z linii Passione to ponadczasowa elegancja oraz najwyższa jakość produktu. Montaż jest niezwykle prosty ze względu na wykorzystanie gotowych elementów. Montaż nie wymaga użycia specjalistycznych narzędzi. Rozpoczynamy od połączenia obu części stelaża za pomocą dołączonych śrub. Metalowa rama oraz naturalne drewno zapewniają trwałą i wytrzymałą konstrukcję. Ramę łóżka łączymy w prosty sposób na kątowniki zamontowane na dłuższych elementach łóżka. Dokręcamy śruby dołączonym kluczem imbusowym. Konstrukcja jest trwała oraz stabilna. Montujemy listwę środkową w wyznaczonych miejscach. Przystępujemy do montażu ramion wraz z siłownikami gazowymi. Istotnym jest, aby siłowniki były zamontowane szerszym elementem do góry. Układamy na spodzie łóżka panele stanowiące dno pojemnika na pościel. Montujemy stelaż łóżka na wsuwki w stelażu. Dokręcamy całość na śruby w dedykowanych miejscach. Montujemy uchwyt do stelaża oraz blokady materaca, aby przy podnoszeniu pozostał na swoim miejscu. Przystępujemy do montażu wezgłowia złożonego z poziomych elementów. Montujemy je na stałe do ściany na dedykowany klej montażowy. Zwieńczeniem montażu jest ułożenie materaca. Montaż jest zakończony. Łóżko jest wyposażone w przestronną przestrzeń do przechowywania pościeli. Gold Door, marka ciesząca się uznaniem klientów i najwyższą jakością produktów.